Melduję pododdziały jednostek O S P z terenu, z terenu gminy gotowych do rozpoczęcia Dnia Strażaków.
Bardzo dziękuję. Witam strażaków, ochotników, a przede wszystkim jest mi miło, że na ten dzisiejszy dzień również czas znalazł wicestarosta, pan Marcin Cyganiak, bo to tylko zaświadcza, że jest to ważne wydarzenie w życiu społeczności naszej lokalnej, gminnej, że jest z nami radny powiatowy Waldemar Jedynak, no i nasza radna Karolina Tomczyszyn. Bardzo się cieszymy, że przedstawiciele władz są z nami. Mówiliśmy, że dzisiaj to jest naszego serca i umysłu. Jesteście ważni dla tej społeczności, ponieważ nazywamy was strażnikami żywiołów. Jesteście zawsze tam, gdzie was potrzeba. Nie myślicie wtedy, wyjeżdżając do akcji, jak będzie, czy damy radę, tylko zakładacie, że na pewno zawsze poradzicie sobie z żywiołem, który właśnie się gdzieś rozpętał i ktoś czeka na tą waszą pomoc. Dlatego, że wkładacie serce w to, co robicie. Bez odrobiny serca, które wkładacie, nie byłoby takich wspaniałych waszych sukcesów i tak wspaniałych akcji, które przeprowadzacie. Moi drodzy, nie wiem, żeby ile słów człowiek chciałby powiedzieć, to i tak nie jest w stanie oddać tego, co powinien oddać słowem, żeby udowodnić, jak ważni jesteście. Kiedyś strażak to była osoba, która tak naprawdę wzywana była tylko do zdarzeń losowych. Pożar, powódź, inne zdarzenie losowe. A dzisiaj imprezy, które warto, czy zdarzenia, które warto przeprowadzić z waszym udziałem bądź przy waszej pomocy. I dzisiaj z całego serca za to pragnę podziękować. Życzę wam, żeby święty Florian zawsze was wspierał. Niech was prowadzi do akcji bezpiecznie, z akcji z powrotem do domu. Niech wam w domach rodzinnych sprzyja atmosfera i szczęście rodzinne, bo to jest potrzebne w życiu każdego człowieka. Niech wam się jak najlepiej darzy zawodowo i w waszych jednostkach Ochotniczych Straży Pożarnych. Bardzo dziękuję. Panie starosto?
To już pani wójt wszystko powiedziała, co można powiedzieć.
A gdzież tam?
Ja wam życzę, żebyście mieli tyle samo powrotów, co wyjazdów na akcje, żebyście tych wyjazdów mieli jak najmniej, lepiej pomagać społecznie niż te akcje, bo każda akcja wiąże się z, z czyimś nieszczęściem, żeby tych nieszczęść było jak najmniej na terenie naszej gminy, wszędzie tych, jak naj, najmniej tych nieszczęść. A w zawodach strażackich życzę, żeby wygrała drużyna najlepsza i myślę, że to będzie drużyna z Lubczyna.
Brawo!
Lokalny patriotyzm to jest to. Jesteśmy dumni, a najbardziej jesteśmy dumni, prawda, panie Krzysztofie, wtedy, kiedy pojawiają się ci w czerwonych mundurkach. Wy jesteście przyszłością tej straży. Bardzo też jesteśmy szczęśliwi i dumni, że spotykają się z nami i przychodzą do nas ci, którzy na chwilę odeszli, bo już pewien element życia strażackiego wypełnili. I im też pokłon i podziękowania. I zakładamy, że będziecie zawsze radą służyli i zachęcali tych młodych. Bo jeśli będzie się powiększała społeczność strażacka, to gmina Bogdaniec będzie nader bezpieczną gminą i tak już jesteśmy bezpieczną. A kiedy wy będziecie zasilać te straża- strażackie szeregi, to tym bardziej będziecie podnosić bezpieczeństwo.
Bogdanie z nami.
Zachęcajcie swoich starszych i młodszych kolegów, że warto do tej drużyny należeć, bo to jest zaszczyt nosić mundur strażaka, bo to jest honor nieść pomoc innym.
Którzy działają w naszej społeczności, wyróżniają się ponad przeciętną, docenić i wyróżnić. I za chwilę odczytamy, wyczytamy druhów, którzy wystąpią z szeregu i zostaną nadane odznaczenia strażaka wzorowego oraz wyróżnienia, podziękowania w imieniu Lewandowicz Jacek. Wystąp.
Dobrze, brawo, Jacek.
Brawo.
Bogdan, pomalutku.
Jacek, bardzo Ci dziękuję.
Lewicki Krzysztof.
Panie Krzysztofie, życzymy sobie jeszcze więcej takich zasług.
Kulesza Michał.
Panie Michale, szczere gratulacje, niech się wiedzie na każdym odcinku.
Druh Kaniowski Przemysław.
A dobry nabytek w naszej straży. Bardzo się cieszę, że kiedyś te drogi tutaj były skierowane. Wszystkiego dobrego, panie Przemku.
Druhna Bukowska Aneta.
No, niemożliwe, druhna. Brawo. Gratuluję, Anetka. Cieszę się, że się dałaś namówić. To bardzo miło.
Gratuluję bardzo. Bardzo mi miło.
Powodzenia. I?
Nie ma tego jednego strażaka, nie ma.
Aha. Łącznie z prezesem zarządu gminnego O S P chciałabym złożyć serdeczne podziękowania za udział w akcjach, za zdyscyplinowanie, zaangażowanie i poświęcanie swojego czasu po to, żeby innym żyło się bezpiecznie. Łukasz Zaporowski, druh.
Brawa.
Brawa, panie. Dziękuję bardzo, panie Łukasz. No, więcej pomysłów już widzę się rodzą, także jesteśmy bardzo zadowoleni. Druh Krzysztof Nowak. No cóż tu o Krzysztofie Nowaku można powiedzieć? Jakby go nie było, to ja musiała sobie go wymyślić, bo nie wyobrażam sobie obrony naszych tutaj wszystkich zdarzeń bez ciebie, Krzysztof. Z całego serca dziękuję.
Dziękuję.
Rafał Kulesza.
Straży za każde zawołanie. Dziękuję bardzo, panie Rafale. Mariusz Kulesza, no Mariusz to samo. Urodziłeś się w tej straży, to nie wiem, ale z całego serca dziękuję. Piotr Jasiński. Brawa, gratulacje i serdeczne podziękowania. Druh Kamil Świderski. No, dziękuję bardzo za wszystko. Gratuluję tego pomysłu teraz ze sprzątaniem świata i tak dalej. Druh Grzegorz Hańczyn. O, serdeczne podziękowania i życzenia wszystkiego dobrego. Druh Patryk Szala. Dziękuję za wszystko. Na pamiątkę. Druh Jacek Lewandowicz. Dziękuję. Druh Michał Kulesza.
Jeszcze raz gratuluję.
Niech te trofea na waszych półkach rosną nieustannie. Dziękuję.
Jeszcze raz gratuluję.
Druh Jan Miszewski. Bardzo dziękuję.
Gratuluję.
Druh Paweł Walczyński. Bardzo serdecznie dziękuję. I druh Przemysław Kaniowski.
Gratuluję.
Bardzo serdecznie dziękuję. I życzę, żeby się dobrze współpracowało.
Jeszcze raz gratuluję.
Oddziały baczność! Na prawo patrz! Dowódca uroczystości ślubowania druh Piotr Jasiński melduje drużynę gotową do ślubowania. Patrz! Poczet sztandarowy do ślubowania wystąp. Do ślubowania.
Ślubuję ze wszystkich sił służyć naszej ojczyźnie, Rzeczypospolitej Polskiej, ofiarną no. pracą młodzieży pożarniczej.
W szkole.
Przed pożarami i innymi klęskowy, klęskami żywiołowymi. Przestrzegać postanowień statusu Ochotniczej Straży Pożarnej w Lubczynie i regulaminu Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej. Pogłębiać wiedzę pożarniczą, postępować uczciwie, wykonywać sumiennie polecenia przełożonych i być wzorem w przestrzeganiu zasad ochrony przeciwpożarowej.
Po ślubowaniu poczet sztandarowy do szeregu wstąp.
Do pasowania.
Ślubuję cię na członka młodzieżowej drużyny pożarniczej. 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 Ślubuję cię na członka młodzieżowej drużyny pożarniczej.
Wasze zaangażowanie dotychczasowe, wierzę, że to ślubowanie będzie zawsze w pełni przez was realizowane. To wasze zaangażowanie niech wam towarzyszy każdego dnia, wtedy będzie łatwiej wam się realizowało złożone przyrzeczenie. Bogu na chwałę, ludziom na pożytek. To jest wasze przyrzeczenie, które można by było zamknąć w tym jednowersie. I życzę, żebyście zawsze o nim pamiętali. A jeżeli nie będziecie chcieli pamiętać, to wtedy ten mundur lepiej niech nie stoi przy was. Ale wierzę, że właśnie spełnicie w stu procentach złożone przed chwilą ślubowanie. I trzymam za was kciuki. Powodzenia młodzieży. Dziękuję bardzo. Piękne, piękne ślubowanie. Dla młodzieży to po prostu.